Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj bardzo wcześnie wstałam, jest jeszcze bardzo szaro, ponuro na zewnątrz, dlatego stwierdziłam, że biorę kąpiel, em, biorę ze sobą Beara od Foreo i będę robić sobie takie poranne spa. Ja już kiedyś Wam pokazywałam to urządzenie, e, w Tulum chyba bodajże, ale w wersji mini, natomiast tutaj mam e, tą wersję większą i słuchajcie, ogólnie wszystkie te urządzenia od Foreo, ja już od dawna Wam je pokazuję, one są oparte o technologię Smart, czyli mamy efekty od pierwszego użycia i zapewnia długotrwały efekt. To urządzenie ma technologię mikroprądową, e, napina, ujędrnia naszą skórę. Ja bardzo lubię sobie robić e, ten zabieg w okolicach policzków. Ja chodzę bardzo często do kosmetyczki na masaże twarzy, natomiast nie zawsze mam na to czas, nie zawsze mam jak się umówić, a e, taki zabieg mogę sobie sama wykonać w domu i naprawdę daje świetne efekty. Beara należy używać zawsze z kosmetykiem Beara, dlatego że Bear, miś, a tutaj zobaczcie, mamy takie uszka i ja zawsze używam e, na mm, tym serum na bazie wody od Foreo. Może być też oczywiście inny serum, ale ważne, żeby jakiś ten kosmetyk był.
Just pulled up to the house, don't feel like getting out. I'ma just lay back and crack this window. I've been doing my best,
Jestem już po masażu twarzy, jak może to widać. Jak to po masażu twarzy, skóra jest zawsze troszeczkę zaczerwieniona. Tutaj mamy dwie głowice mikroprądowe, które rzeźbią, modelują i podkreślają kontur twarzy. Delikatnie przesyłają mikroprądy w każdą drobną linię na naszej twarzy. Mamy tutaj również pulsacje, które delikatnie masują twarz, sprawiają, że ten produkt lepiej się wchłania. Także bardzo, bardzo Wam e, polecam tego Beara. Sprawdza się u mnie cudownie. E, mniejsza wersja jest super do podróży. Wystarczy, że wrzucimy sobie takiego misia do kosmetyczki. Mamy ze sobą zawsze mm, zabieg na miejscu, gdziekolwiek jesteśmy, wystarczy, że nałożymy serum, zrobimy zabieg i skóra będzie świetnie wyglądać. Także ja teraz się zabieram do mm, zrobienia makijażu, nałożę sobie krem. Jeżeli będziecie chcieli, to link oczywiście do tego urządzenia zostawiam Wam w opisie. Użyję teraz mojego ulubionego podkładu e, Dior Forever Skin Glow. Ja mam kolor jeden N. Używam go już od kilku lat i bardzo dobrze mi się sprawdza. Póki co bardzo ciężko jest mi zawsze dobrać podkład, także jak już sobie znajdę pewien podkład, to mam go kilka lat zazwyczaj.
my best. Taking a moment to
Kolejny mój ulubiony produkt to korektor Start i on jest w kolorze... W jakim on jest kolorze? dwieście pięć Light Sand. Taki jeden z jaśniejszych sobie wybrałam, w takim odcieniu e, żółtym.
rest, feeling stressed out. Give it a good, I put that on When it gets hard, I stay on my job like no days off.
Na to wszystko nakładam mój ulubiony, wszystko jest moje ulubione, mój ulubiony puder z Charlotte Tilbury i to jest e, numerek jeden. Bardzo fajny, poleciła mi go kiedyś Madzia Pieczonka, a chyba już o nim mówiłam nawet o tym e, pudrze. Bardzo fajne, robi wykończenie i niektórzy pytają się, co masz za podkład zawsze na sobie, a ja mówię, że mam ten podkład, ale raczej to jest zasługa tego pudru. Także bardzo go Wam polecam.
You can go on with the negativity, with it.
Już się pomalowałam, użyłam do oczu tej palety i praktycznie na co dzień jej e, używam. Jeżeli będziecie chcieli, żebym zrobiła cały taki makijaż, e, nagrała jak go wykonuję, jakich kosmetyków używam, to piszcie w komentarzach. E, mogę nagrać już nawet niebawem. Pędzę właśnie do Galerii Młociny, umówiłam się tam z Żanetką i z Sarcią, dlatego że Sarcia ma w tą sobotę urodziny i ostatnio planowałam zrobić z nią taki fajny cały dzień atrakcji, ale niestety ona się wtedy rozchorowała, musiałyśmy to przełożyć, więc e, tak na spontanie totalnie. Jeszcze raz wjechałam na górę, matko. Więc tak totalnie na spontanie postanowiłyśmy, że dzisiaj pójdziemy do kina. Żanetka właśnie już jedzie do e, galerii, ja też na szybko, są straszne korki, także mam nadzieję, że się nie spóźnię. Kupię bilety, później, e, no później też planuję dla niej jakieś atrakcje, także zapraszam Was do oglądania. Hello! Co ty tam jesz?
Kanapkę.
Z czym?
Z prosciutto cotto, którą byłaś uprzejma wczoraj zamówić.
Kupić ci. <laughs> Przejeżdżam właśnie koło twojego domu i pomyślałam, że zadzwonię.
To dlaczego nie wejdziesz na górę?
No nie mogę, muszę jechać, yy, bo jestem umówiona do kina, wiesz, z Sarcią. Przyjadę do ciebie jutro. Dobrze?
Dobrze.
Wyskoczyłam właśnie z Ubera, bo zobaczyłam, że Żanetka stoi tam e, na zakręcie. Pomachałyśmy sobie, więc poczekam, wsiądę do niej i już razem pojedziemy e, do garażu, bo już jestem pod kinem Młociny. Sara w ogóle zasnęła, film już się zaczął, ale bo chyba nie ma takich reklam e, przed bajką jak przed filmem, więc zapewne on się zaczął. Spóźnimy się, ja jestem głodna, nie jadłam w ogóle obiadu, a jest godzina siedemnasta trzydzieści, także mam nadzieję, że zjem nachosy. Hello, hello! Udało się złapać Sarcia! Sarunia! O, ciocia jest już! Cześć!
O nie, co za pobudka!
Cześć! Nagrywamy vloga! Ty lubisz nagrywać. Hello!
E, powiedz, nie wiem, co się dzieje.
Wiesz, że dzisiaj spędzamy twój urodzinowy dzień? Wiesz? Cieszysz się? A cieszysz się, że nagrywamy vloga? Ty lubisz, co?
A cieszysz się, że mama idzie z wami?
Co powiedziałaś, że może iść mama, tak? Jak to było?
Możesz iść, mama.
Może iść iść. Miałyśmy iść same, powiedz, co to ma być?
Poprosimy nachos raz, nachos serowy z kolą zero.
Ja naczosy poproszę z serem i do tego będzie kola też. Proszę bardzo, trzymasz. Uuu, ale kubek. A jakaś figurka tu jest na górę? O, lisa mamy. Fajny, proszę bardzo.
Oj, powiedz, ja się nie zabiorę chyba ze wszystkim.
Zabiorę się czy nie? Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Trochę się już spóźniłyśmy, ale chyba na samym początku jesteśmy, także będziemy wiedzieć, o co chodzi. Fajnie było? Podobał ci się film?
A zrobiłam sobie rysunkę.
Wow, a ciocia ma teraz dla ciebie niespodziankę, jeszcze kolejną, wiesz? Ale to poczekaj, wyjdźmy i ci powiem, dobra? Chodź, wychodzimy szybko. Tak jak mówiłam, jest kolejna niespodzianka. Wiesz, co będziemy teraz robić? Idziemy do sklepu z zabawkami i tam jest cała półka lalek Lorenz. Te, co chcesz. I wybierzesz sobie, jaką chcesz od cioci, dobra?
Chciałaś?
Okej.
Fajnie? Cieszysz się? Mhm, to idziemy szybko, szybko! Szybko, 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 szybko! Jesteśmy. Jest pani gotowa na wybór dzidziusia swojego? Zobacz tutaj, widzisz?
Oj, o, ja cię. Zobacz, ile lalek.
Którego bobasa bierzemy?
Jest ta, co mi się podobała najbardziej.
A to nie tobie ma się podobać.
Taka piękna.
Gdzie?
Nie podpowiem. Dobra, wybierz sama.
No.
Skąd wiesz?
Mhm.
Którą?
Tą.
Tą? Tą, co mama chciała?
Mhm.
Ale tobie też się podoba, czy bierzesz ze względu na mamę?
Nie mamy ten sam gust, nie?
Mhm.
Jak ją nazwiemy?
Mama, mama.
No, potrzymam. Jak nazywamy tą lalę?
Wybrałaby imię Szarlotka.
Szarlotka? No pięknie, może być Szarlotka.
No piękna, no.
Powiem Charlie, jak wrócimy do domu, że tak lalę nazwałaś, na pewno się ucieszy. Co byś chciała? Jeszcze możesz sobie coś wybrać jednego. To chcesz dwa bobasy?
Nie, nie, nie mamy miejsca na dwa bobasy w domu.
Może coś innego.
Ma miejsce.
Mama, pomóż wybrać coś.
Rajstopy dla mi.
A, jeszcze nie ma.
Nie ma rajstop. One są najfajniejsze, dlatego że mają takie kolana zginane i ręce zginane, takie wiesz, prawdziwe Barbie, jak to były, jak były za dawnych czasów.
Uuu. Ty się tak znasz już?
Nie takie plastikowe, zobacz, ta nie ma ani zginanych kolan, ani rąk.
Ja... No, no.
Jest taka sztywna, a te są takie naprawdę mega.
Fajna.
Ta moja jedna przyjaciółka, która też pojechała na wakacje, ma odkurzacz.
I ty też byś chciała taki odkurzacz?
Ja ci pożyczę prawdziwy.
A to ten.
To jest zła alejka, chodź, idziemy stąd.
Nie.
Czyli co, taką jeszcze kulę bierzemy, lol, tak?
Mhm.
A idziemy jeszcze przed lodami do Zary jakieś ciuszki kupić?
Tak, ale zawsze robiłam do handelu.
O! <laughs> To wolisz iść do H and M-u? To dla Szarlotki? Co ty kupiłaś Szarlotce? Co to jest? I mam powiedzieć, że to jest od ciebie?
<gasps> Do kąpieli, wow, dzięki, dzięki ciotka. Jej, biegniemy na lody! Ostatnio byłam tutaj na lodach z Luką i wybrałam taki, pamiętam, waniliowy, chyba z marakują smak, pyszny był, ale my już wiemy, tak? Truskawka?
Nie.
Nie, przed chwilą mówiłaś, że truskawka.
Orzechowy.
Orzechowy teraz?
Nie jest taki orzechowy.
Gli, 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 gli. Ciocia, ciocia, dawaj tego brzusia. Mmm, zdrówko, przybijmy się lodami. Pyk. <laughs> To co, torebkę czy y, słuchawki? Co chcesz?
Nie no, obydwoje, bo... Ki!
Bierzemy i wychodzimy, pokaż. Szanelkę mamy, taką szanelkę i do tego takie słuchawki. Szybko, mama nie chce słuchawek, a my bierzemy, tak? Bierzemy? I szanelkę też, nie? Dobra, szybko, szybko, żeby mama nas nie złapała.
Moje buty!
Podobał się taki dzień urodzinowy? Chcesz więcej takich dni? Mhm.
Codziennie.
<laughs> Dobrze, cieszę się. Buziaczki, jedźcie bezpiecznie. Wezmę tego loda jednak.
Tam, tam jest kosz, Andzia, tam jest kosz.
Czyli to jest, dobra, czyli to jest moje. Dziękuję bardzo w imieniu Szarlotki. Pa! Pa! Bye bye! Mua! <laughs> Oczywiście nie mogłam nie skorzystać z okazji, więc weszłam do Zary i takie trzy bluzeczki Charlie wzięłam. Jedną różową, druga taka z Daisy i takie pantery. Mój czwarty rosół w życiu. I jak oceniasz?
Jest very pyszny.
Ale, ale naprawdę mocno pyszny?
Naprawdę. Bardzo dobry. Bardzo dobry.
Powiedziałbyś, że to mój czwarty rosół?
Nie? Powiedziałbym, że już gotujesz co tydzień rosoły. Masz takie doświadczenie.
No, dzięki.
Będziesz świetnym materiałem na żonę.
Dzie- <laughs> Będę? Czy jestem?
To jesteś oczywiście.
<laughs> O, jak smakuje! No super! Robię sobie właśnie kąpiel. Zaglądam do mojej szuflady z kosmetykami do kąpieli, z płynami, z kulami. No i czy wy widzicie kulę? Miałam tutaj całą tą wanienkę wysypaną kulkami i nie ma ich. Rozumiecie? Nie ma ich. Ona, ta mała spryciula, otwiera sobie już tą szufladę, wyjmuje, wrzuca, nie wiem gdzie, będę musiała poszukać, czy są gdzieś pod łóżkiem. W każdym razie miałam takie fajne kule, takie naturalne, z olejami, skóra po nich jest naprawdę bardzo fajnie nawilżona. Chciałam sobie wrzucić, ale ich nie ma. I tak jest ostatnio ze wszystkim. Tutaj mam różne takie sole do kąpieli, które poleciły mi panie mm, z leczenia boreliozy, ale tutaj mam bardzo fajny jeszcze taką sól. Sól to jest sól y, ukraińska chyba. I ona też ma tutaj różne minerały. No moja mama bardzo y, zawsze zagłębia się mm, w takich różnych pomocnikach, <laughs> jak wyleczyć boreliozę, ponieważ moja mama, jeżeli nie wiecie, też ma boreliozę i właśnie e, tą sól mi kupiła. Pachnie bardzo fajnie, taką miętą.
Już Wam pokażę, tak wygląda. Wygląda jak taki peeling solny. E, wrzucamy sobie po prostu taką garść do wody, bardzo fajnie odpręża i nie wiem, może to tak, tak mi się tylko wydaje, ale wydaje mi się, że jest mi zawsze lepiej po takiej kąpieli, także możecie sobie wpisać i gdzieś na Allegro taką sól znaleźć, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajna i bardzo zdrowa. Wchodzę do wanny, zmywam makijaż, może obejrzymy sobie jeszcze jakiś film. Żegnam się z Wami, mam nadzieję, że miło dzisiaj ze mną spędziliście e, ten dzień. Ja bardzo spędziłam go tak odprężająco. W pierwszej połowie dnia Luka zajmował się Charlie, później byłam z dziewczynami i tak odpoczęłam. Charlie już śpi, także mam dzisiaj taki dzień dla siebie.